Ok, mamy podpunkt C. Jest dwójka i trójka. To najpierw sobie od nich zaczniemy i będziemy szli na osi. Czyli policzymy, ile idziemy jednostek. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Czyli jest 10. Czyli wiemy, że w mianownikach będzie dziesiątka. Ale tu już sobie nie zapominamy o tych całościach, czyli na przykład ten punkcik to byłby 2 całe i 1 dziesiąta. Dobra, zróbmy sobie ten punkcik. 2 całe, byłoby 10 dziesiątych tutaj dla trójki, tak? To by byłoby 2, 10, 10. To tu będzie 2, jedno mniej, 9 dziesiątych. Dlatego byłoby 2 i 8 dziesiątych, to dla B znowu na dole, bo nie ma tyle miejsca, 2 całe i 7 dziesiątych. To sobie już wpiszmy dla B. 2 całe i 7 dziesiątych. Znajdźmy sobie może C, bo ono jest blisko, czyli tak. Ten jest 3, czyli ten byłby 3 i 1 dziesiąta, bo idzie co 10, to już wszędzie tak będzie szło. To C tutaj by było 3 całe i 2 dziesiąte. Uzupełniamy sobie. I jeszcze to A musimy znaleźć. Idziemy w lewo na osi, czyli tak, skoro w prawo rośnie, to w lewo maleje. Ok. Czyli ten punkt już nie będą dwie całe, tylko jedna całość mniej, czyli jedyneczka. I tą dwójkę moglibyśmy sobie napisać, że to jest jedna cała i 10 dziesiątych, tak? To jest 2, więc tu będzie jedna cała i 9 dziesiątych. Potem tu jedna cała, jedynka mniej 8 dziesiątych, jedynka mniej znowu 7 dziesiątych i dla A otrzymamy 1,6. To sobie uzupełnimy 1,6. Dobra, zamieniamy na ułamki dziesiętne. Jedna całość, przecinek, po prostu 6, bo ma być jedna cyfra po przecinku, dwie całości, przecinek, 7 i 3,2, bo wszędzie ma być po jednej cyferce po przecinku. Mamy to!